Piątek Romuald dla YouTube'a. No więc stoję pod sądem rejonowym w Sopocie od godziny 8. Ani straży, ani policji, a przedtem już po parę minutach 6 się zjawiło. No i oczywiście to najważniejsze, że bandytą jest Tusk, Seremet, Górski, Kalisz, Komorowski, Schetyna, Kwiatkowski, prezesi Sądu Najwyższego, Miller, Matejuk. I to są zdrajcy oraz poplecznicy i bandyci i złodzieje mej renty wypadkowej. No i tak jak na poprzednich, ta sama treść. Sądy jawne nie są. Był przykład we Warszawie, gdzie wyproszono z sali sądowej akta, pisma, przepraszam, które złożyłem. 3 tygodnie w sądzie nie trafiły do akt. No i na razie zobaczymy. I to, co jest jedno z najważniejszego, to jest ten artykuł 253 KPA, że on jest pod rygorem artykułu 268. Ma przyjmować zawsze szef instytucji, a nie upoważniony sobie robić co chcieć. I oczywiście to jest cel nadrzędny, że musi być reforma prawa i reforma wymiaru sprawiedliwości. Ja setki przeprowadzę osób pokrzywdzonych takich jak ja. To są tu złodzieje, bandyci, kolesi ukrywający, muszą odejść z życia publicznego. Nie było tak zwanej dekomunizacji wymiaru sprawiedliwości. 20 lat rządzi oligarchia. Tu na tych planszach tak samo <coughs> jest. I tu to, co dotyczy się prezydenta Sopotu, że prezydent Sopotu Jacek Karnowski to oszust i Judasz. Z sędziami i prokuratorami stworzył klikę sopocką, sprzedał mieszkanie Sopot Grunwaldzka 33 1A o powierzchni 50 m2 nieuprawnionemu panu Kość, mającemu willę w Gdyni Rowie. Zawiadomienie złożone w Prokuraturze Generalnej Warszawa umorzyła prokuratura Rejonowa Sopot. Bardzo dziwne, prawda? Pismo wręczone panu Karnowskiemu w Gdańsku w sądzie okręgowym, bez echa, czyli pan Karnowski to jest bez honoru. A to, co niżej pisze policjant z Łodzi ukradł baner protestacyjny, to było 26 marca. Jak tylko powiedziałem, że ujawnię to, to od razu zajęcie chodnika wymyślili sobie. No to dzisiaj jest też sprawa i o 10. <coughs> O. I to wszystko. Jest po 8. Ludzie chodzą, ani policji. O, i cwaniacy co, zrezygnowali. No to wszystko na razie będzie.